Dobry wieczór Państwu, witam na konferencji prasowej po meczu piętnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, w którym Podbeskidzie Bielsko-Biała pokonało Legię Warszawa jeden do zera. Pierwsza część konferencji z trenerem drużyny gości, pan Czesław Michniewicz. Dobry wieczór, panie trenerze, i bardzo proszę o komentarz do tego spotkania.
Dobry wieczór. Przegraliśmy bardzo ważne spotkanie. Jadąc tutaj do Bielska spodziewaliśmy się trudnego spotkania, ale liczyliśmy na to, że umiejętności naszego zespołu, doświadczenie zdecydują, że to my wygramy to spotkanie. Tak się nie stało. W pierwszej połowie mecz był wyrównany. Mieliśmy kilka momentów, w których można było zdobyć bramkę. Podbeskidzie też miało, przypominam sobie taką sytuację, po rzucie z autu było zamieszanie i też było groźnie pod naszą bramkę. W przerwie meczu powiedzieliśmy, co nie funkcjonuje dobrze, co trzeba zmienić. Rzut rożny dla Podbeskidzia, zamieszanie, padła bramka. Było bardzo dużo czasu, żeby jeszcze wygrać to spotkanie. Tak się nie stało, graliśmy niedokładnie, graliśmy nerwowo i w efekcie przegraliśmy ten mecz. Bardzo ważny mecz. To tyle, dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Ma-, otrzymaliśmy pytanie od redaktora Pieli z portalu Weszło. Czy gra na zmrożonej murawie i w zimowej aurze po zgrupowaniu w Dubaju była dziś dla pana zawodników utrudnieniem?
Nie szukamy takich łatwych usprawiedliwień. Trenowaliśmy cały tydzień w Warszawie, były różne warunki podobne do tych, nawet momentami gorsze, także na pewno nie boisko było przyczyną tego, że przegraliśmy to spotkanie.
Mhm. I drugie pytanie od tego samego redaktora. Czy Podbeskidzie czymś dzisiaj Legię zaskoczyło? Czy trener w inny sposób wytłumaczy ten występ?
Trudno mi mówić, czym Podbeskidzie nas zaskoczyło. My spodziewaliśmy się takiego właśnie meczu, twardej walki w środku pola, groźnych stałych fragmentów gry, ale też spodziewaliśmy się, że to my będziemy tym zespołem, który wykreuje sobie sytuację i zdobędzie bramki. Także tutaj nie chciałbym oceniać Podbeskidzia, bardziej bym się skupił na swojej drużynie.
Dziękuję. I jeszcze jedno pytanie od redaktora Dariusza Goliasza z serwisu na bramkę kropka p l. Bardzo długie pytanie, pozwolę sobie je skrócić. Czy nie uważa pan, że, e, pańscy zawodnicy powinni wziąć za wzór waleczność, ambicje i walkę, e, od pierwszej do ostatniej minuty, którą dzisiaj zaprezentował zawodnicy Podbeskidzia? E, redaktor odniósł wrażenie, że do straty gola za dużo było z waszej strony gry nachodzonego bez zachowania stuprocentowej koncentracji.
Nie, absolutnie nie podzielam tego stanowiska. Uważam, że to nie dlatego, że ktoś nie chciał. Tutaj nie można mieć pretensji do zaangażowania poszczególnych zawodników. Bardziej pretensje należałoby kierować do niedokładności, do niefrasobliwości, do złych rozwiązań, złych wyborów, ale tutaj absolutnie nie, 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 nie można w ten sposób mówić, że ktoś tutaj w tej drużynie nie chciał. Absolutnie. Słabszy mecz. Pomimo tego mieliśmy sytuację i powinniśmy zdobyć bramki. Tak się nie stało, dlatego przegraliśmy.
Mhm. Dziękuję, panie trenerze. Więcej pytań nie ma, także za moment druga część konferencji.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Zwycięstwa jak, jak ryba wody. W sferze taktyki bardzo dużo na pewno było niedociągnięć, ale o, tych, o, tym, o tym sobie będziemy rozmawiać, analizując na spokoju. Natomiast jeżeli chodzi o obszar mentalny, to było zwycięstwo razy dwa, ponieważ to, co teraz, e, mam, mam nadzieję, nastąpi w głowach e, tych chłopaków, to będzie przestawienie jakby o sto osiemdziesiąt stopni s-, s-, sposobu myślenia. E, Jestem bardzo zadowolony z postawy każdej formacji, każdego zawodnika, zarówno tego, który grał od pierwszej minuty, jak i tych zawodników, którzy weszli w trakcie trwania drugiej połowy. Mieliśmy niełatwy tydzień, nie mówiliśmy o tym głośno. Zeszliśmy z kapitalnych boisk trawiastych przy temperaturach plus sześć, plus dziesięć i wesz-, wróciliśmy do zimowego Bielska Białej. Tak? Mieliśmy jedną jednostkę treningową tylko na nawierzchni naturalnej, ale tak żeśmy jakoś starali się pokierować tymi chłopakami i oni sami również o to zadbali, żeby nie narzekać, tylko po prostu czekać, nic nie wymyślimy, mamy taki, a nie inny klimat, żeby, żeby się zająć robotą, nastawieniem pozytywnym od pierwszego meczu i tak się też stało z Legią. No niezmiernie się cieszę, że to jest właśnie mecz wygrany z Legią Warszawa. Wydaje mi się, że takiego kopa mentalnego, jakiego dostaliśmy, szczególnie szatnia, co, co było widać zaraz po meczu, że, że tylko to może pomóc. No, te wyniki Sami widzieliśmy te wyniki drużyn, które gdzieś tam są wokół nas w tabeli, czy tuż nad nami. No, ciężko mówić, że, że będą korzystne. Każdy będzie walczył o każdy punkt, nikt nie odpuści. Umiesz liczyć, licz na siebie. Dlatego w ogóle nie będziemy się przejmować zwycięstwami, porażkami innych drużyn. Jeżeli drużyna zafunkcjonuje naprawdę dobrze, ta wiosna będzie udana i będzie w każdym meczu osiemdziesiąt nawet procent walki, tyle co było dzisiaj, bo umówmy się, no piłkarsko Legia ma zawodników, każdy wie jakiej jakości. To było widać, szczególnie w środkowej strefie, gdzie mieli, operowali piłką, grali dużo małej gry, której nam troszeczkę brakuje, bo też boisko było naprawdę grząskie. Myśmy mieli wyższy zespół i, i, i Legia się tutaj poruszała mm, dużo lepiej w środkowej strefie. Stąd te zmiany później zawodników świeżych z niższym środkiem ciężkości, co dało efekt w postaci jakby dowiezienia tego, tego no, fantastycznego dla nas wyniku na początek. Gratuluję chłopakom, jestem z nich naprawdę dumny i chciałbym to y, mówić co tydzień.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Otrzymałem jedno pytanie e, zaadresowane do pana, redaktor Dariusz Goliasz z nabramkę kropka p l. Gratuluję oczywiście wygranej. E, Pisze również o tym, że zespół zdał egzamin z, z gry defensywnej. E, I pytanie, czy właśnie takiej gry wymaga pan od swoich podopiecznych i czy dojrzał pan w tej grze jeszcze jakieś mankamenty, nad którymi trzeba popracować?
O mankamentach będziemy rozmawiać z zespołem, oni sami wiedzą, nad czym trzeba pracować. Już pierwsze sygnały dostaliśmy też odnośnie ich jakby czucia, czucia boiska, już nawet jak weszliśmy dwa dni temu, no ten przeskok z nawierzchni zmrożonej, nawierzchni sztucznej na, na odmrożoną, naturalną, naprawdę proszę mi wierzyć, to wiedzą o tym fizjoterapeuci, doktorzy, lekarze i trenerzy też z doświadczeniem, że jednak jest to przeskok i nie da się tak pięknie operować piłką i, i tworzyć takich fantastycznych akcji, jak tworzymy na przykład na boisku na górce, przy, przy, przy no boisku równiutkim, jak na dzisiejszym, gdzie było bardzo, bardzo ciężko i trzeba się liczyć z tym, że być może nawet cały luty będzie tak boisko wyglądać, więc no jakie cechy tutaj muszą, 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 muszą yy, przeważać? Walka, cechy wolicjonalne, nastawienie pozytywne, optymizm, mental, nie lans, tylko, tylko naprawdę drużyna jest numerem jeden. Mankam, o mankamentach nie będę mówił po takim meczu, bo nawet bym, bym był nie fair wobec chłopaków. Natomiast y, y, podkreślam raz jeszcze, nieprawdopodobny mental. A jeżeli chodzi o grę w defensywie, wydaje mi się, i to proszę mi wierzyć, nie będzie to, nie jest to incydent, postać popularnego Kaska, czyli, czyli Rafała Janickiego. No dzisiaj nie tylko, że zdobył bramkę jak rasowy napastnik, gdzieś tam znajdując miejsce między nogami Artura Boruca, ale trzymał tą obronę, skracał z Milanem pole gry, wydłużał wtedy, kiedy trzeba. Uważam, że zarówno on, jak i Petar Mamić, jak i Milan Rundić, który jest, tak jak powiedziałem już kiedyś w wywiadzie, innym zawodnikiem, proszę mi wierzyć, mentalnie. I plus jeszcze doszedł nam Filip Modelski, będą tworzyć naprawdę zgrany, zgrany kwartet, plus Michal Peskowicz i dwaj defensywni zawodnicy, także jeżeli chodzi o grę defensywną, to nie będzie to oczywiście we wszystkich meczach dominacja, no ale proszę, proszę mi znaleźć trenera w Polsce, który by, by będąc na moim miejscu, hura optymistyczną i, i, i ofensywną taktykę ustawił na Legię. No chyba, chyba takowego by się nie znalazło, chyba że się mylę.
Więcej pytań nie ma. Dziękuję, panie trenerze.